Witam. No mamy ładną pogodę. Jak widzicie, jest to dzisiaj... Co? Właśnie ten kogutek. Jest ee, nowy rok. Powiedzmy styczeń. Spójrzcie. To jest wiecznie, nie będę mówił, ale jakie niebo jaśniutkie. Słoneczko się przybija, normalnie wiosna. Aż się wszystko do życia budzi. A to dopiero pierwszy styczeń. No chciałem pokazać pawie. To są pawie szmaragdowe z tego roku. Dwa, dwa nam zostały. Znaczy w ogóle, no może zostały, bo chyba mieliśmy więcej, chyba padł nam jakiś z tych szmaragdów. To jeszcze pokażę białego. Ten widzę nie wychodzi, leży sobie w kurniczku. Srebrytki go otoczyły ze wszystkich stron. To jeszcze jest ten biały. Ale co chcę powiedzieć o tych szmaragdach właśnie. Yy, miałem zostawiać sobie te pawiki, ale tak pomyślałem, że jednak no, nie będę miał miejsca, nie będę miał woliery jednak dla nich, yy, żeby je dalej hodować. Mam w sumie dorosłą parkę, mam samca i dwie samiczki, więc na pewno będę miał i młode w tym roku również. A te chyba będę sprzedawał. Mam już kupca. Był tu jeden człowiek, powiedział, że je zabierze, także być może jutro, jutro się dogadamy, tak żebyśmy sprzedali je. Nie wiem, czy to są samce dwa, czy, czy, czy to jest parka, prawdopodobnie samczyki. Nie wiem, czy uda nam się podejść, one takie raczej płochliwe są. Jakie biedne, nastraszone. Im jednak zimno. Pawie lubią ciepło, jak jest. Natomiast nieco większy. Wydaje mi się, że samiec ma takie wzdłuż piór prążki w poprzek. I no przynajmniej wiem, że w niebieskich, w indyjskich w ten sposób się rozróżnia samca. Ale wydaje mi się, że tak samo i tu będzie. No nie mają one jeszcze takich kolorów, żeby dokładnie to stwierdzić. Ale wydaje mi się, że chyba dwa samczyki. Przyszedłem od razu do woliery z tymi dorosłymi, o których wspominałem. To tamte właśnie były dzieci od tych samiczek. Te dwie samiczki, no jednak kolory zupełnie, zupełnie co innego. Te młode to takie jednak, jednak niewybarwione jeszcze. Jakieś takie nastroszone. To widać zupełnie inaczej wyglądają. Samczyk, proszę spojrzeć, on już, już dostaje piór. Ile pawich oczek ma. A przecież mamy to dopiero początek stycznia. Spójrzcie, jaki on ma duży ogon.
Także momentalnie im to odrasta. No w sumie już muszą za te powiedzmy trzy miesiące, no góra cztery miesiące, już muszą być w pełni ogonki wyrośnięte, no bo jednak to już taki okres lęgowy będzie. No i trzeba przed tymi pannami czymś się popisać. On tutaj ma dobrze, on tutaj jest sam, ma dwie e, samiczki. No to co prawda jest uszak, to jest samiec, bo z kolei z tymi młodymi trzymam samiczkę. No bo tak jak wcześniej już wam pokazywałem, to może jeszcze latem zeszłego roku, może na jesieni, właśnie ten samiec już po, no właściwie nie po, tylko w trakcie lęgów, tak strasznie pobił samiczkę. Żeśmy wtedy ją oddzielili, wynieśliśmy ją do, do, do woliery takiej zamkniętej, żeby się wygoiła. No i powiem, wygoiła się. Ładnie wygląda, nie widać śladu już tego pobicia, ale strasznie ją wyskubał, całe plecy, głowę pobił. Bo w tym roku kupiłem mu e, takie noski, nie wiem jak to nazwać, to są chyba takie noski, zakłada się takie okularki, niektórzy mówią, takie właśnie w dziób, żeby przysłonić mu oczy. To takie są właśnie ochronne, co się zakłada bażantom, kogutom, no, kurom, które się tam powiedzmy dziobią, także na pewno mu to założę, bo się już zapatrzyłem. Nie puszczę samicy, bo nie, nie chcę teraz patrzeć na to, żeby znowu ją zaczął tłuc. A tyle widzieliście, ile mamy ładnych uszaczków przecież od nich, od tego samca. Także no szkoda mi tego pana. Bo jest fajny, jest zdrowy, jest silny, jest płodny przede wszystkim. Także na pewno zostanie. No ale nie o niej tu chciałem mówić, a o pawiach. No w tych samiczkach to tam nic nie widać jeszcze. Piórka zielenieją im, tak widzę na ogonku. W tym roku, no chyba, nie wiem, dwa tak widzieliście, na pewno młode miałem po nich, natomiast tak się zastanawiam, chyba było więcej. Nie wiem, tam parę mi sztuk padło. E, jeszcze latem, jak były młode, było trochę chłodno, także nie dało się ich odchować. Także liczę teraz, że w tym roku to z nich będziemy mieli znacznie więcej jajek, bo wtedy chyba się, nie pamiętam, czy jedna się samiczka tylko niosła. Chyba jedna, bo niedużo jajek miałem. W tym roku już na pewno będą dwie nieść jaja, bo są trzyletnie. W tym roku już będą miały trzy lata. Samiec co prawda też będzie trzyletni, ale on w zeszłym roku już dał młody, więc na pewno jest do tego zdolny.